Napęd bramy przesuwnej Proxima P1000. Z przyjemnością chciałbym poinformować, że w ofercie Proximy pojawił się napęd do bramy przesuwnej z bardzo przejrzystą centralą, dzięki której montaż napędu staje się prosty i przyjemny. Podstawowe cechy napędu. 230-V silnik z metalową przekładnią, który zapewni ruch bramie ważącej nawet 1000 kg. Centrala z 32-znakowym podświetlanym wyświetlaczem. Centrala napędu posiada dwa 230-V wyjścia, jedno do sterowania silnikiem, zaś drugie do lampy sygnalizacyjnej. Posiada także dwa 24-V wyjścia do zasilania fotokomórek. W centrali znajdują się cztery wejścia. Wejście foto typu NO lub NC, które może chronić zamykanie bramy. Wejście A typu NO lub NC, które można wykorzystać do podłączenia kolejnej pary fotokomórek lub listwy rezystancyjnej chroniącej otwieranie bramy. Wejście B typu NO lub NC, które może być wykorzystane do podłączenia listew rezystancyjnych chroniących zamykanie i otwieranie. Do wejść A i B można podłączyć przyciski pracujące w jednym z 7 trybów. Czwartym wejściem jest wejście stop typu NC. W napędzie oczywiście jest funkcja autozamykania oraz autozamykania po przecięciu linii fotokomórek z ustawianym czasem reakcji od 1 do 9999 sekund. Centrala posiada pamięć 1900 pilotów, w których przyciski mogą pracować w 7 różnych trybach. Odbiornik radiowy jest uniwersalny, co oznacza, że może współpracować z pilotami innych producentów działających na częstotliwości 433,92 MHz. Konfiguracja sterownika może być chroniona pinem. Napęd posiada możliwość ustawienia funkcji furtki, gdzie procentowo ustawiamy stopień otwarcia. W napędzie cyfrowo ustawiana jest siła ruchu bramy w skali od 1 do 9 oraz cyfrowo ustawiany opór, po napotkaniu którego brama odwraca ruch. Także cyfrowo można ustawić zwalnianie ruchu bramy z procentową dokładnością. W centrali napędu można włączyć impuls rozruchowy, co oznacza, że napęd w momencie rozruchu generuje 100% mocy. Oto menu wyświetlacza centrali napędu. W skład zestawu poza napędem, wbudowaną centralą i zestawem montażowym wchodzą krańcówki magnetyczne, dwa piloty do wyboru oraz lampa sygnalizacyjna. Więcej szczegółów uzyskacie u doradców handlowych oraz na proxima.pl. Jeśli chcesz być na bieżąco z ofertą Proximy, to subskrybuj nasz kanał. Zapraszamy także na nasz facebookowy profil.